No i szanowni państwo, wreszcie doszło do tego, że mogę dla państwa ogłosić, że dzisiaj mamy po raz pierwszy Smaki Jaraczewa i mamy święto śledzika w Jaraczewie. No, dziękujemy bardzo państwu pod namiotami za te wspaniałe oklaski. Szanowni państwo, na razie jest nas mało, myślimy, że będzie nas więcej, ale o oficjalne otwarcie tej imprezy chciałbym poprosić dwóch organizatorów, którzy oczywiście są głównymi organizatorami dzisiejszej imprezy, czyli pana burmistrza miasta i gminy Jaraczewo, pana Dariusza Strugałę oraz pana Krzysztofa Adamkiewicza z małżonką, właścicieli firmy Larus. Zapraszamy na scenę, prosimy bardzo.
Dziękuję, panie dyrektorze. Serdecznie wszystkich państwa chciałem powitać, a przede wszystkim moją lewą stronę i na wprost, czyli wszystkie panie, które zdecydowały się dzisiaj wziąć udział i upichcić piękną naszą imprezę pod nazwą Śledzik po Jaraczewsku. Jest 11 kół gospodyń, które będą się około godziny 15 przedstawiać nam na scenie i wydawać to, co przygotowały przez ten okres czasu. Serdecznie panie pozdrawiamy. Miło mi, że możemy w sposób szczególny otworzyć kolejną naszą już kulinarną imprezę w ramach Smaki Jaraczewa, którą propaguje cały czas pan nasz dyrektor obecny tutaj Andrzej Musiałek i w sposób bardzo, myślę, przemyślany i dobry, bo i telewizja, i na bieżąco spoty i przygotowania, panie dyrektorze, wielka sprawa. Myślę, że państwo Adamkiewiczowie również, otwierając dzisiaj pierwsze spotkanie, będzie to impreza cykliczna, na którą będziemy mogli zapraszać nie tylko naszych mieszkańców, ale myślę, że również będą uczestniczyć goście z zewnątrz, prawda? I oddaję głos właścicielowi firmy.
Dziękuję bardzo. Witam Państwa serdecznie na imprezie Śledzik po Jaraczewsku. Chciałbym podziękować panu burmistrzowi i współpracownikom za umożliwienie udziału w tej imprezie.
Dobry Państwu. Ja także w imieniu swoim, męża i pracowników bardzo dziękujemy za zaproszenie do tej imprezy. Bardzo się cieszymy, że zaistniała taka sytuacja i że możemy w niej uczestniczyć. Życzymy smacznego, wszystkiego dobrego i oczywiście dobrej zabawy. Dziękuję bardzo.
Bardzo Państwu dziękuję i rzeczywiście tą wartością dodaną, o której mówił Pan Krzysztof, może być to, że przepisy naszych doskonałych pań mogą znaleźć się również w wytwórni Larus i będą stanowiły jeden z, myślę, wiodących produktów. Także to jest taka dodatkowa wartość dodana. Jeszcze raz witam Państwa bardzo serdecznie. Witamy na Śledziku po Jaraczewsku i oddaję głos panu dyrektorowi.
Będziemy przedstawiać Państwu koła gospodyń, które są zgromadzone na dzisiejszym placu. Oczywiście będziemy opowiadać, co one tam robią, z czego to zrobiły, jak to się robi. Zachęcam Państwa, żebyście podeszli sobie właśnie do tych stoisk, żebyście porozmawiali sobie z naszymi członkiniami kół gospodyń, żeby Wam opowiedziały właśnie, z czego to jest zrobione, jak to jest zrobione. Zapraszamy naszych artystów na scenę. Zapraszamy Bunia i grupę Kropka pod I. Pod I. Oczywiście nasi artyści przyjechali do nas z Domu Kultury z Pogorzeli.
Hejoha, kapitana każdy statek ma. Hejoha, gdzie płynąć musi hej. Hejoha, on wszystko rady dobro ma. Hejoha, kapitanem przecież jest.
Gospodyń Wiejskich z Łowęcic. Pani Wanda Piekarz opowie nam, co nam tutaj przygotowały panie, z czego to jest zrobione i tak dalej, i tak dalej. Prosimy bardzo.
Proszę. Najpierw mamy boszczuk po cygańsku. To jest ryba smażona i sos odpowiedni, ale kucharka, która to robiła, nie kazała zdradzać. Potem mamy śledzie babuni. To są śledzie solone i są grzybki, jest cebula i zalana tą zalewą z tych grzybków i troszkę oliwek.
Oczywiście śledzie firmy Larus.
Śledzie firmy Larus, oczywiście bardzo ładne były, duże, także naprawdę. Potem mamy taką sałatkę w paski. To są śledzie w occie, to jest to. Buraczki, gruszka kandyzowana, żurawina, cebula i przyprawy. No i potem mamy pastę z makreli. Makrela wędzona, jajka, ser biały, majonez i też przyprawy. Nie wiem, czy wszystko już powiedziałam, no chyba tak. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Wszystko wygląda przepięknie. Może pani Wawrzyniakowa coś by chciała dodać.
Zapraszamy wszystkich i dziękujemy bardzo.
Dziękujemy. Zaprosimy Panię po godzinie 15 tutaj. A teraz idziemy do Koła Gospodyń Wiejskich z Łobzowca. Prosimy bardzo, pani szefowa, może się pani przedstawi.
Jolanta Różek, jestem przewodniczącą Koła Gospodyń Wiejskich w Łobzowcu.
I rozumiem, że opowie nam pani, co przygotowałaś.
My żeśmy troszeczkę się podzieliły i przygotowaliśmy śledź pod pierzynką. To jest tutaj przygotowany. Zrobiliśmy mielone z dorsza i z makreli. Przygotowałyśmy pastę z makreli wędzonej i zrobiłyśmy roladę z makreli i dorsza. I ze śliwką.
No i?
I z własnymi dypłami mamy zrobione i zapraszamy do degustacji.
Dziękujemy bardzo. Myślę, że z przyjemnością przyjdziemy tutaj spróbować, co to jest. Ale może nam pani jeszcze powie, bo tutaj jakieś takie są ogóry, coś tutaj butelki. Czy w myśl zasady, że śledzik lubi pływać, jakieś naleweczki też, coś takiego mamy? Nie mamy. Mamy, no patrzcie, szanowni państwo, jeszcze tu jest, o, naleweczka była ukryta, także wiecie państwo, śledzik lubi pływać, także popłyniemy razem z Łobzowcem. Dziękujemy bardzo.
Śledzik sołtysa, o, to mogę zdradzić tajemnicę, ale już pani powiedziałem, że nie wiem, jak to się robi.
Aha.
To jest mój wyrok.
Któraś z panią powiedziała.
Może pani coś powie tam.
O.
Pani, no niech pani powie, jakie potrawy. Galacik.
Galaciki z rybką.
Do mikrofonu.
No, galacik.
Opiekane śledzie też. Koreczki.
Pierożki.
Kuleczki śledziowe też w pomidorach, gyros. No i też opiekane.
Co jeszcze więcej powiedzieć?
Ryba po grecku. No, co jeszcze więcej powiedzieć? Zapraszamy na poczęstunek.
Więc my zapraszamy na nasze stanowisko. Mamy pysznego dorsza opiekanego w cieście i w zalewie pomidorowej z warzywami. Sałatkę śledziową z fasolą czerwoną, ogórkiem i cebulką.
Serdecznie zapraszamy na pulpeciki rybne w zalewie octowej i na zupę rybną. Zapraszamy i życzymy smacznego.
I forsy brak, głodny byłem wciąż. Ten brudny port dostać można w nos. Myślałem, że skończę całkiem źle.
Dostanę w łeb. Dirty old town. Dirty old town.
Teraz, szanowni Państwo, chciałbym przedstawić Koło Gospodyń Wiejskich z Łobza. Pani przewodnicząca nam opowie. Nie jest pani przewodniczącą? Jest. A, z zarządu. Członek zarządu Koła Gospodyń Wiejskich z Łobza opowie nam, co przygotowałyście, jak to przygotowałyście, z czego.
Dzień dobry, Koło Gospodyń Wiejskich Łobez wita i zaprasza. Wśród naszych dań mamy rybę po łobersku. To jest dorsz w takiej zalewie pomidorowo-keczupowej z warzywami. Bardzo pyszny, zapraszam. Mamy również wrapy na bazie sałatki śledziowej. No i kanapeczki, łódeczki z żaglami z serka żółtego. Zapraszamy, pyszne i pięknie się prezentują, myślę. Zapraszamy i smacznego.
Koło Gospodyń Wiejskich z Wielejewa. Prosimy uprzejmie.
Nasze dania to ryba w sosie brzoskwiniowo-paprykowym. To jest dorsz w takim sosie z brzoskwini i z papryki z cebulą. Później mamy babeczki z sałatką ze śledzia, terrinę z taką masą z serka, serek jest ze śledziem, rzodkiewka, taka masa jest zrobiona ze śledzia słonego i śledzie pod pierzynką. Zapraszamy, mamy nadzieję, że wszystkim będą nasze dania smakowały.
Gdyby tak ktoś przyszedł i powiedział: stary, ty masz dość, potrzebuję do załogi, ością w gardle stanę.
Dziękuję. Dzień dobry Państwu. Koło Gospodyń w Wojciechowie wita serdecznie.
Ale może twarzą do nas, nie? O, tak.
Oczywiście. Nasze koło przygotowało dwie potrawy. Jedną z nich jest śledź w cieście po wielkopolsku. Tutaj serwujemy. A druga rybka przygotowana z warzywami. Jest to dorsz filetowany, zmielony, obtoczony i upieczony i podany z przyprawami, z potrawką z warzyw. Warzywa, marchew, cebula, pietruszka, seler, por, wszystko podsmażone, przyprawione.
I to wszystko jest wystudzone, połączone kuleczki, które były wcześniej usmażone z tą potrawką. I tam w tej dużej patelni jest ta ilość dla Państwa przygotowana. Oczywiście jest to dorsz firmy Larus. I druga rybka. Druga rybka przygotowana to będzie śledź, płaty śledziowe z zielonego śledzia, też były mrożone i te płaty były pokrojone, poporcjowane, obtoczone w cieście naleśnikowym, usmażone i włożone, utopione w zalewie z pomidorów, cebuli, przypraw. To wszystko wystudzone i przygotowane na dzisiaj dla Państwa.
I przechodzimy dalej. Koło Gospodyń Wiejskich z Suchorzewka. Pani Przewodnicząca, co nam Pani tutaj przygotowała? Blisko, blisko.
Dzień dobry. Przygotowaliśmy dorsz pieczony, dorsz po japońsku, koreczki z papryką, ogórkiem i oliwką czarną, sałatka z rybą i z żurawiną, sałatka z makreli i ze szczypiorkiem, pulpety z morszczucha, śledź w śmietanie, śledź w oleju, rolosy ze śliwką i z czarną oliwką.
Dziękuję bardzo. I wszystko to panie wykonały się we trzy? Cztery panie, tak? To może pani przedstawi swoje koleżanki.
Tak, cztery panie, a tutaj na stoisku, a w Suchorzewku przygotowałam jeszcze dwie, które tutaj nie mogły dojechać. Jest to pani Aniela Rebelka, Urszula Dudkiewicz, Ania Dudkiewicz, no i ja, przewodnicząca Maria Grzegorzewska.
Dziękujemy. Teraz porozmawiamy z panią przewodniczącą Koła Gospodyń Wiejskich w Jaraczewie. Pani Urszula Bolek opowie nam, co my tutaj mamy ciekawego.
Dzisiaj mamy sałatkę z marynarza i kanapkowy śledź. Sałatka z marynarza to jest ryba smażona, jest ryż, pora i kukurydza, pieczarki. A śledź kanapkowy to jest śledź w sosie pomidorowym, z cebulką, z pomidorem, z zieloną pietruszką. Nakładane na zapiekance. A nasze panie, które brały dzisiaj udział Udział to Małgorzata Reiner, Małgorzata Matuszczak, Iwona Wieczorek i ja, Bolek Urszula.
I teraz idziemy do naszej pani kapitan. Pani kapitan, <laughs> pani kapitan z góry, pani Magda Teresa. O godzinie 16:30 będziemy tutaj się zajadać. Zapraszamy pani Magdo.
Dzień dobry, witam Państwa, Koło Gospodyń Góra. Dzisiaj przygotowaliśmy sałatkę jarzynową ze śledzikiem, śledzie w śmietanie, zupę rybną, tatara z łososia i ryby w sosie pomidorowym i śledzie po japońsku.
Czyli słodko kwaśne. Tak?
I na tym chyba jeszcze mamy śledzie w oleju. Dziękuję bardzo.
My również dziękujemy.
Teraz po latach znowu jestem sam. Czasami wspomnę stary dobry czas.
Dzień dobry Państwu. Koło Gospodyń Wiejskich Stare Starej się kłania. W dniu dzisiejszym przygotowaliśmy dla Państwa kanapki z pastą z wędzonej makreli. Oczywiście chlebek wykonany własnoręcznie. Przepyszne śledzie w suszonych pomidorach. Pod pierzynką śledzie. Rolmopsy z pastą z makreli oraz rolada śledziowa z buraczkami. Wszystko przepyszne, bardzo serdecznie zapraszamy. Życzymy smacznego. Mamy również drugie stoisko zorganizowane przez Lasy Państwowe pod tytułem Natura od kuchni. W dniu dzisiejszym tutaj króluje rolada z dzika, mięso mielone z dzika oraz pasztet też mamy z dzika oraz kiełbaska z dzika.
Własnoręcznie robiona.
Mamy również mięsko z Daniela. Bardzo serdecznie zapraszamy do degustacji.
Jeszcze może w międzyczasie powiem, że po drugiej stronie sceny, tuż przy scenie, jest stanowisko firmy Larus, także tam też możecie Państwo podchodzić. Są wspaniałe koreczki, małe takie galarciki, wszystko możecie spróbować. Tam jest również wydawana kawa, kawa rozpuszczalna, kawa naturalna. Życzymy smacznego.
Ja coś myślę, to tobie.
Dzień dobry, proszę uprzejmie.
Będzie najbardziej smaczne.
Proszę się częstować. Panowie również.
Jak ja bym wszystko zjadł tutaj, to bym chyba...
Tu, kochanie, widelczyki są. Proszę uprzejmie. Albo proszę bardzo. Już. <laughs> Proszę uprzejmie.
A złote piwo pieni się i żeglarz w siódmym niebie przygruchał nową pannę i mają tylko dla siebie. Hej! Ty nadajesz życiu to aksamitem Jak cię gładzisz myśli mi, zniknął uśmiech próżny mej błazeńskiej maski. Spójrz, jak trudno zerwać ją, zerwać ją.
Mamy już wszystkie panie, także zapraszamy pana burmistrza, pana Adamkiewicza z małżonką, prosimy uprzejmie.
Szanowne panie, szanowni panowie, mówię do zacnych gości, którzy zaszczycili nas swoją obecnością dzisiaj na pierwszym, myślę nie ostatnim święcie Śledzik po Jaraczewsku. Myśmy mieli uroczyste otwarcie już od 14, ale niemniej jeszcze raz wszystkich witam, którzy od tego czasu przybyli do nas. Cieszymy się, że jesteście z nami i mogliście i możecie jeszcze, z tego co wiem, skosztować potraw z ryb. Dziękuję naszym sympatycznym paniom, szefowom kół gospodyń wiejskich, a jest ich teraz 11 dzisiaj, które zdecydowały się poświęcić swój wolny czas i być z nami, przygotowując wspaniałe dania według ich receptury na dzisiejsze spotkanie. Serdeczne panie, głębokie ukłony. Bielejewo jest. To nie, to jednak musimy, bo to są imienne. Bardzo proszę, pani szefowa koła gospodyń, ale zarazem możemy powiedzieć śmiało pani sołtysowa, bo to jest żona sołtysa. Także wszystkiego najlepszego. I widzicie, małe wsie mają swoje koła gospodyń. To też jest piękna sprawa w naszej gminie, a mamy ich przeszło chyba 15 czy 15. Wszystkim paniom jeszcze raz bardzo dziękujemy. Paniom na dole szczególnie. Te panie jeszcze nie słyszały braw od siebie. I teraz jeszcze proszę podziękować tym wszystkim, którzy musieli się dzisiaj napracować, żebyśmy my się bawili. Myślę o wszystkich, którzy przygotowali tą imprezę. To są i strażacy, i moi pracownicy, ale przede wszystkim pan Andrzej Musiałek, dyrektor, który zawsze staje na wysokości zadania i robi dla nas imprezy naprawdę, którymi się możemy pochwalić. Panie Andrzeju, dziękujemy bardzo.
Szanowni Państwo, także za moment przed Państwem już za chwilę Karpowicz Family. Zapraszamy, życzymy wesołej zabawy i bawimy się.
Dzień dobry mówię z rana wszystkim, my przeganiam z głowy smutne myśli i wtedy na pewno wiem, będę miał dobry dzień.
Hop, hola,
Wyruszam w długą drogę, poprzez ciemny las. Doczekać się nie mogę, tak się wlecze czas.
Hola li, hola la, zabawa na 102, hola la, hola li, trzy noce i 3 dni. Dla nas milion gwiazd i cudowna ta noc. Mi rękę, nic nie chcę więcej, bo właśnie zachód słońca zaczął się. Bianco celesti che c'è qualcuno, qualcuno che ti vuole amare e non ha paura dell'amore.